Przerwa, a właściwie nawet niemożność rozpoczęcia sezonu. Pandemia koronawirusa całkowicie pokrzyżowała plany lekkoatletów pod kierownictwem trenera Krzysztofa Wesołka.
Sytuacja jest trudna, ponieważ cały okres przygotowawczy zimowy, który bardzo solidnie prze, przetrenowaliśmy, nagle musieliśmy zaniechać, takie były wytyczne ministerstwa. Troszeczkę było pracy w domu. Kontakt, kontakt był mailowy, kontakt był poprzez portale społecznościowe.
Obostrzenia są luzowane, dzięki czemu także i lekkoatleci mogą wznowić swoje treningi. Na razie jeszcze z pewnego rodzaju rezerwą i zachowaniem zalecanych obostrzeń.
Pomału wychodzimy z tak zwanego ukrycia. Obostrzenia są luzowane, dlatego też w tym momencie treningi mogą wyglądać pięć plus jeden, czyli pięciu zawodników plus jeden trener. Oczywiście może być rotacja po kilkunastu minutach przerwy, przyjdzie następna grupa. Na świeżym powietrzu póki co zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Jest to trudny czas dla całego społeczeństwa, także i dla sportowców. Na ten moment kalendarz ich startów jest pusty, a sezon wstrzymany.
Sezon lekkoatletyczny, który powinien się już rozpocząć, on się nie rozpoczął i na razie nie mamy informacji o tym, kiedy to nastąpi.
Lekkoatletom pozostaje więc trening i oczekiwanie na informacje o rozpoczęciu sezonu.